Recenzje gier planszowych bardzo często koncentrują się na tytułach dużych, na tytułach, które są pozamykane w gigantycznych pudłach, w których znajdziemy setki najróżniejszych komponentów, figurki, plansze, żetony, co tylko dusza zapragnie. Prawda jest jednakże taka, że w naszym hobby funkcjonują także gry formatu mini. Gry, które składają, na które składa się raptem kilka komponentów, które często można schować do kieszeni. To są gry, którym nie poświęca się prawie w ogóle uwagi. W związku z tym po raz kolejny chciałbym dzisiaj zaprezentować Wam właśnie jeden z takich tytułów. Dlatego, że uważam, że warto mówić o najróżniejszych grach, o grach z różnych kategorii, takich, o których często w ogóle nikt z Was nie słyszał. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Jeśli śledzicie mój kanał, to wiecie, że bardzo często opowiadam o grach, które przeszły totalnie bez echa, o grach, które nigdy nie były prezentowane na żadnym innym kanale, a mimo wszystko decyduję się na ich pokazanie w ramach cyklu Ocalić od zapomnienia. Jest to mini inicjatywa, która ma na celu nagrywanie materiałów o grach, o których nikt do tej pory nie nagrał żadnego materiału i jeśli ja tego nie zrobię, to pewnie nikt tego nigdy nie zrobi. Jest to swego rodzaju hołd, ale i manifest, bo podobnie jak w przypadku pokazywania recenzji gry Thread Count, chciałem, aby ten materiał był swego rodzaju dodatkowym apelem. Apelem o to, żeby pamiętać o tym, że poza tymi wielkimi grami, wielkimi nowościami, które dostajemy w zasadzie tydzień do tygodnia, w których pojawia się masa komponentów, którym towarzyszy często intensywna kampania marketingowa, mamy też całą masę gier mini, gier, które czasami przeszły totalnie bez echa. Gier, o których też warto opowiadać, bo czasami kryje się tam prawdziwa perełka. I czasami w tym pędzie za nowościami warto się zatrzymać, spojrzeć troszkę wstecz i poszukać czegoś interesującego. W związku z tym w ramach tej serii dzisiaj recenzja gry Honeymoon. Honeymoon to gra wydana przez Nürnberger Spielkarten-Verlag. Jej autorem jest Moritz Dressler, a tytuł przeznaczony jest dla dwóch do sześciu graczy w wieku ośmiu lat lub więcej. Gra została wydana w dwa tysiące dwudziestym roku, a czas rozgrywki w ten tytuł wyniesie około pięciu do dziesięciu minut. Podobnie jak Thread Count, pokazywane jakiś czas temu na Wojennik T V, Honeymoon jest grą typu Roll and Write.
Ale nie klasyczną grą Roll and Write, bowiem jest to gra, w przypadku której będziemy w trakcie rozgrywki wykonywać tylko jeden rzut kością za wszystkich graczy. Mimo wszystko kostka jest jednym z komponentów gry, a sama gra, jak zaraz zobaczycie, zamknięta jest w mini papierowym opakowaniu, w którym znajdziemy wyłącznie zasady, brulion czy też arkusz z właściwymi grami, na których będziemy kreślić, ołówek i jedną kostkę. I to wszystko. To jest komplet komponentów, które znajdziemy w Honeymoon. Samo założenie i sam pomysł na grę: będziemy drążyć tunele w Księżycu w celu wydobywania zeń słodyczy. Taki oto pomysł na grę miał Moritz Dressler. Dzisiaj o tym, jak ta gra wygląda, w jaki sposób w nią gramy, a na końcu garść przemyśleń, czy warto jest zrobić krok do tyłu, rozejrzeć się za egzemplarzem Honeymoon i dodać go do swojej kolekcji. Zapraszam.
Poniżej rzut oka na grę Honeymoon. Podobnie jak pokazywane wcześniej na kanale Thread Count, Honeymoon zamknięte jest w małych rozmiarów papierowym opakowaniu, w którym mieszczą się kostka, ołówek, brulion, czy też w zasadzie arkusz z planszetkami, na których będziemy dokonywać eksploracji naszego księżyca i instrukcja zamieszczona, nadrukowana na kilku stronicach. Sama rozgrywka w Honeymoon jest dosyć prosta, bowiem przed rozpoczęciem partii każdy z graczy powinien otrzymać jeden tego rodzaju arkusz, arkusz, który jest dwustronny, więc każdorazowo możemy umówić się na granie na stronie A lub na rozgrywkę na stronie B. Jak widzicie, układ księżyca, z którego będziemy wydobywać słodycze, w obu wariantach wygląda nieco inaczej. Punktacja wyglądać będzie identycznie, więc nie zmieniają się zasady punktacji, zmieniają się tylko, zmienia się tylko to, jak wygląda układ samej planszy. Każdy z graczy otrzyma w związku z tym jeden tego typu arkusz. Jego zadaniem w trakcie rozgrywki będzie wydobywać z księżyca, drążąc tunele, jak najwięcej łakoci, dostając za to punkty. Rozgrywka kończy się w momencie, gdy któryś z graczy zapełni całą kolumnę, a więc wydobędzie słodycze każdego rodzaju, a mamy ich w sumie pięć, mamy miód, czekoladę, mamy gumowe misie, marshmallowy i mamy również cukierki. I w momencie, gdy któryś z graczy zapełni całą kolumnę, czyli wydobędzie co najmniej po jednym tego typu słodyczu, to rozpoczyna się odliczanie końcowe gry. Od tego momentu, za każdym razem, gdy któryś z graczy wyrzuci czwórkę lub wynik wyższy, zostaje wykreślony jeden znacznik przy klepsydrze. W momencie, gdy zostanie wykreślony trzeci znacznik, dochodzi do zakończenia partii i do sumowania punktów. Punkty liczone są w taki sposób, że po pierwsze otrzymujemy tyle punktów za każdy rodzaj łakoci, gdzie udało nam się wykreślić dany, dane pole, czyli przykładowo jeśli w trakcie rozgrywki udało nam się wykreślić trzy pola miodu, to otrzymamy sześć punktów. Jeśli wykreślimy wszystkich pięć pól misiów żelkowych, to wtedy dostaniemy tych punktów piętnaście. Sumujemy te wszystkie punkty, a później dostajemy także punkty za zebrane sety. pięć za każdy, czyli przykładowo jeśli wykreślimy jedną kompletną kolumnę, to dostaniemy pięć punktów. Przy trzech kompletnych kolumnach dostaniemy tych punktów piętnaście. Otrzymać możemy także punkty ujemne w liczbie minus dwa za każdy wykreślony, za każdego wykreślonego pikla, bowiem pikiel, jak wiadomo, nie jest słodyczem, a naszym zadaniem jest zbieranie słodyczy. Na samym arkuszu znajdują się w związku z tym zarówno symbole słodyczy, jak i również wspomniane pikle, ale również pola niedostępne, przez które nie będzie można drążyć tuneli. Na końcu gry sumujemy wszystkie punkty i zwycięzcą zostaje ten, kto tych punktów zebrał najwięcej. W sytuacji, w której jest remis, jakimś tiebreakerem, tiebreakerem jest to, kto zebrał najwięcej słodyczy. Bo może być tak, że ktoś zebrał mniej słodyczy, a ktoś więcej, a mimo wszystko mają tyle samo punktów. Jak wygląda sama rozgrywka? W momencie, gdy wszyscy już są gotowi do rozpoczęcia partii, to jeden z graczy wykonuje rzut kostką. I to jest istotna informacja, nie każdy gracz będzie rzucał swoją własną kością, ale jeden gracz wykona rzut kością. I tu mamy dwie opcje. Albo jest to wynik jeden, albo wynik wyższy. Przy wyniku wyższym od jedynki każdy z graczy ma możliwość wykreślania, drążenia tuneli na swoim, na swoim arkuszu. Zasada jest taka, że drążymy tunel od brzegu planszy, wykreślając pola w liczbie równej temu, co znalazło się na kostce, bez zakrętów i bez jednoczesnego, bez jednoczesnego sąsiadowania z innymi tunelami, czyli nie możemy poprowadzić na przykład tuneli równolegle do siebie. Musi znajdować się przestrzeń pomiędzy nimi. Można jednocześnie niekoniecznie rozpoczynać drążenie tunelu od warstwy księżyca, ale można równie dobrze kontynuować drążenie już istniejącego tunelu. Czyli na przykład pierwsza tura mogła wyglądać tak, że po rzuceniu piątki któryś z graczy wydrążył tunel od narożnika, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, a później w kolejnym ruchu ponownie wypadła piątka i gracz wydrążył inny tunel, startując z innego miejsca księżyca. Te tunele później mogą się ze sobą łączyć, ale jak wcześniej wspomniałem, nie może być sytuacja, w której mamy równolegle występujące do siebie tunele, więc na przykład ten konkretny układ jest nielegalny. Ale dla odmiany to jest planszetka z prawidłowo wydrążonymi tunelami, gdzie już tego typu nieprawidłowości być nie powinno. Specyficznym, specyficznym przypadkiem jest wyrzucenie jedynki. Jedynka to sytuacja, w której gracz musi skorzystać ze specjalnego toru. Mianowicie na górnej części każdego arkusza znajduje się informacja o jedynce i siedem specjalnych pól. W momencie, gdy wypadnie jedynka, gracz musi zdecydować, jak długi tunel chce wydrążyć. Może wydrążyć tunel długi od jednego do siedmiu oczek, ale każdorazowo musi w zależności od długości tunelu wykreślić, zaznaczyć konkretną liczbę pól odpowiadającą długości tunelu. I teraz jeśli gracz na przykład wydrąży tunel składającej się z trzech pól, to będzie musiał zaznaczyć trzy, trzy kółka i ma to o tyle wpływ na rozgrywkę, że w trakcie kolejnych tur, jeśli znowu wypadnie jedynka, to gracz ponownie będzie mógł dysponować wyłącznie pulą dostępnych, jeszcze niezakreślonych okręgów. Jeżeli gracz nie ma już dostępnych okręgów, czyli wszystkie wcześniej wykreślił, na przykład zrobił za pierwszym zamachem jeden bardzo długi tunel, to niestety jeśli wypadnie jedynka, nie będzie mógł zrobić nic. Gramy w ten sposób, drążąc tunele i przechodząc przez pola, na których znajdują się łakocie, zaznaczając takie pola, jeśli przez łakocie przeszliśmy, pamiętając też o tym, że pikle powodują naliczenie punktów ujemnych, pilnując tego, aby nie przekraczać skał, a więc nie przekraczalnych pól. I gramy w ten sposób do momentu, aż trzykrotnie pojawi się później wynik cztery lub więcej w sytuacji, w której ktoś już odpalił koniec gry, zaznaczając całą kolumnę. Następnie zliczamy punkty i sprawdzamy, kto zwyciężył partię. To tyle, jeśli chodzi o same zasady rozgrywki w Honeymoon. Można byłoby jeszcze powiedzieć o tym, że mamy wariant dodatkowy, wariant, w którym zamiast umożliwiać graczom drążenia tunelu zarówno z brzegu Księżyca, jak i również z tunelu, który akurat rozpoczęliśmy. Jest to wariant, który polega na tym, że obligatoryjnie gracz musi drążyć swój tunel, począwszy od już istniejącej sieci tuneli, co sprawia, że jest nieco trudniej, bo momentami po prostu nie będzie ruchu. Ale ten wariant jest raczej zalecany do grania już w sytuacji, w której zagraliśmy co najmniej raz w Honeymoon lub też chcemy zagrać w nieco bardziej złożoną grę. Być może jest to wariant polecany dla dorosłych. To tyle, jeśli chodzi o rozgrywkę w Honeymoon, zasady punktowania, mechanizmy. Teraz czas na tradycyjne podsumowanie, na opowieść o mocnych i o słabszych stronach tego bardzo małego tytułu.
Honeymoon to gra, która jest grą formatu mini. To jest gra, która nie udaje, że jest czymś dużym. To jednocześnie jest tytuł, o którym jestem przekonany, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent z Was w ogóle nigdy nie słyszało. Ale jak powiedziałem na początku tego materiału, ideą jest także to, aby pokazywać tego typu gry, aby opowiadać o tytułach, które inaczej zginą pewnie i które gdzieś przejdą do planszowej historii niepostrzeżenie. Takiego typu gier jest cała masa i oczywiście o wszystkich z nich nie opowiem, ale o tych, o których mogę, z chęcią będę opowiadał. I wydaje mi się, że sam fakt koncentracji na małym tytule nie jest czymś szczególnie problematycznym. Nie można oceniać bowiem gry wyłącznie przez pryzmat tego, czy jest grą dużą czy małą. Zawsze warto zadać sobie pytanie, czy frajda, jaką czerpiemy z rozgrywki, jest adekwatna do tego, ile za dany tytuł zapłaciliśmy. Czy jest to gra, po którą warto sięgnąć, jeśli mamy ochotę na coś szybkiego, na coś, co możemy zagrać z dziećmi. I Honeymoon jest grą, w przypadku której w każdym z tych przypadków odpowiedziałbym: tak, gra jest warta swojej ceny, tak, gra jest szybka, tak, w grę zagramy z dziećmi. Więc po co szukać czegoś gigantycznego, jeśli możemy sięgnąć po coś małego? Ale po kolei. Honeymoon Jest grą, która cechuje się niesamowicie niskim progiem wejścia. Jest to jednocześnie gra kieszonkowa. Zaletą tego tytułu jest w związku z tym to, że bez problemu możemy zabrać ją totalnie gdziekolwiek. Możemy zabrać ją na przykład jadąc autokarem, możemy zabrać ją do pociągu, możemy ją włożyć do kieszeni marynarki i zabrać nawet na, na, jakieś, na jakąś delegację albo w jakąś podróż. Gra jednocześnie jest pomyślana w taki sposób, że mamy tam szereg arkuszy. To nie jest tak, że dostajemy na przykład jeden arkusz i trzeba go kserować. Mamy mimo wszystko cały brulion, który starcza naprawdę na długo. Jeśli grać będziemy w ten tytuł regularnie, to pewnie problem dostępnych arkuszy kiedyś się pojawi, ale na obecnym etapie po zagraniu kilkunastu partii w ten tytuł dalej mamy masę dodatkowych brulionów do wykorzystania, zwłaszcza arkuszy do wykorzystania, zwłaszcza że te arkusze są dwustronne, więc możemy również dywersyfikować rozgrywkę i grać za każdym razem korzystając z innej strony arkusza. Zasady są bardzo proste, są też precyzyjnie napisane, choć jest jeden mały niuans, który mógł być lepiej doprecyzowany, to jest wyjaśnienie, czy jest możliwe łączenie już istniejących ze sobą tuneli. Zasady mówią, że nie można budować tuneli w taki sposób, żeby były do siebie równoległe, ale nie precyzuje wprost, że można łączyć istniejące tunele, a można, o czym warto grając w Honeymoon pamiętać. Podoba mi się to, że w przeciwieństwie do thread count arkusze zostały pomyślane mimo wszystko nieco bardziej przejrzyście, czyli patrząc na arkusz mamy lepsze rozeznanie w tym, gdzie powinniśmy się poruszać i w jaki sposób poprowadzić nasz tunel, żeby zgarniać punkty. The thread, w thread count problematyczne było to, że ten arkusz był troszkę bardziej skondensowany. Tu mimo wszystko też dobór kolorów robi swoje i w Honeymoon nie ma takiego problemu. Ja osobiście wolę tę grę, bo jest ona bardziej przejrzysta i nie miałem tego problemu jak we thread count, gdzie musiałem bardzo uważnie zerkać do tego, co jest na arkuszu. Podoba mi się to, że mamy tylko jeden rzut kością i grają wszyscy, że nie każdy musi miotać kość i sprawdzać u siebie, bo z jednej strony przyspiesza to rozgrywkę, z drugiej niweluje też ryzyko, że ktoś będzie miał pechowe, a kto inny bardzo szczęśliwe rzuty. Dzięki temu pozycja wyjściowa do rozgrywki we thread count w Honeymoon jest zawsze identyczna. Każdy dostaje ten sam arkusz, każdy gra w oparciu o ten sam rzut kością i to tylko od tego gracza w związku z tym zależy, w jaki sposób podrąży swoje tunele, a opcji drążenia ma naprawdę multum. Więc każdy arkusz będzie zawsze zakreślany inaczej, mimo że na początku każdy z graczy ma identyczne pozycje wyjściowe. Podoba mi się to, że mamy dwie strony, na których możemy prowadzić rozgrywkę, a więc mamy z jednej strony tę prostszą niby wersję A i trudniejszą wersję B, choć w praktyce one się poziomem trudności jakoś znacząco nie różnią, ale są jednak od siebie znacząco różne. To znaczy, że poziom trudności jest podobny, ale to, jaki jest układ słodyczy czy też tych ogórków, jest totalnie inny. To sprawia, że nawet jeśli graliśmy we thread count już kilka, kilkanaście razy, to i tak będziemy czerpać z tego tytułu frajdę. Z dwóch powodów. Po pierwsze, różnica w tym, na której stronie robi, robi znaczenie. Po drugie, rzuty kością i tak one się ułożą, zawsze będą determinować nieco inne poprowadzenie naszego tunelu. Bo nie jest tak, że jeśli na przykład rzucimy trzy czwórki, dwie dwójki i trójkę, to zagramy tak samo, jak gdybyśmy rzucili piątkę, dwie czwórki, jedynkę i dwie trójki. To będą totalnie inne układy, bo zasady regulujące drążenie tunelu wymuszać będą na nas maksymalizację korzyści z tego, jak te tunele poprowadzimy. Podoba mi się także to, że mamy dodatkowy wariant, który sprawia, że nie możemy w momencie, gdy wystartujemy tunel, zaczynać jakiegoś innego tunelu z innego miejsca, tylko musimy cały czas drążyć ten sam tunel, co jeszcze mocniej utrudnia rozgrywkę, co jeszcze bardziej wymusza na nas optymalizację naszych ruchów, więc oprócz dwóch stron, oprócz faktu, że kostka determinuje to, jak będzie wyglądać zmienność plansz, po których będziemy się poruszać, to jeszcze ten dodatkowy wariant, który możemy dorzucić, jeśli chcemy bawić się w nieco innym, bardziej skomplikowanym trybie, który już jest moim zdaniem problematyczny w przypadku grania z dzieciakami, bo tu może być po prostu ciężej. Ale niezależnie od tego jest fajne, że pomyślano także o takim wariancie. Na koniec warto także pochwalić to, że autor fajnie wymyślił, w jaki sposób zarządza się jedynką na kostce, bo jedynka na kostce, przypomnę, nie pozwala na drążenie tunelu w standardzie za jedno pole. To jest moment, w którym musimy zdecydować, czy będziemy drążyć tytuł, tunel o jakiejś większej długości czy krótszy, korzystając z puli. Z puli, którą musimy wykreślać w momencie wyrzucania jedynki. I tu możemy zagrać od razu wabanki, na przykład wydrążyć bardzo długi tunel. Tyle, że potem okaże się, że jeśli wyrzucimy kolejne jedynki, to będziemy pauzować, bo nie będziemy w stanie wydrążyć tunelu z uwagi na zużycie całego potencjału związanego z jedynkami. Jeśli natomiast zagramy powoli, jeśli wykreślimy na przykład krótki tunel, to będziemy mogli także zrobić coś z późniejszymi jedynkami w trakcie rozgrywki. Czyli ten dodatkowy element zarządzania swego rodzaju push your luck w grze także występuje, co również moim zdaniem zostało fajnie pomyślane. Co w związku z tym jest słabszym elementem Honeymoon? Powiedziałbym, że dwie rzeczy. Pierwszym jest kwestia taka, że gra z uwagi na to, że zamknięta jest w tej papierowej, w tej papierowej torebce, jest dosyć nietrwała. To znaczy, że ta papierowa torebka owszem niby chroni elementy, ale ciężko jest potem zamknąć w niej ołówek, tak żeby on nie wypadał. To mimo wszystko jest jakość wydania, które nie każdego będzie satysfakcjonować. Powiedziałem o tym, że można grę nosić w kieszeni? Można, ale może być też tak, że ona się nam po prostu w tej kieszeni gdzieś tam rozsypie albo ucieknie nam kostka, ucieknie nam, ucieknie nam ołówek. To nie jest jednak coś zamykanego szczelnie, w związku z tym trzeba uważać na to, żeby nie pogubić elementów.
Druga sprawa jest taka, że moim zdaniem temat gry jest totalnie absurdalny. O ile w przypadku Thread Count i byłem w stanie wyobrazić sobie kota biegającego za włóczką, o tyle tu nie jestem w stanie wyobrazić sobie, co kierowało autorem w momencie, gdy postanowił, że zrobi grę o drążeniu tuneli w Księżycu w celu wydobywania zań słodyczy i ogórków. To jest tak absurdalne, że moim zdaniem aż przesadnie dziwne. I oczywiście można by powiedzieć, to miało być przecież zabawne. To nie jest gra na poważnie. To jest gra, w przypadku której to, o czym jest tytuł, nie ma żadnego znaczenia. W porządku, zgadzam się z tym, ale mnie osobiście ten totalny absurd już nie pasuje. Wolałbym mimo wszystko, żeby to było coś bardziej sensownego. I rozumiem, że tytuł może być adresowany do dzieciaków i o wiele fajniej drąży się ty tunele w Księżycu w celu poszukiwania marshmallowów i lizaków, ale wydaje mi się, że nawet z punktu widzenia edukacyjnego fajniej byłoby, żebyśmy drążyli te, te tunele, na przykład szukając cennych minerałów albo cennych skał. Wtedy to miałoby jeszcze jakiś dodatkowy walor edukacyjny. A tak Honeymoon owszem uczy liczenia, uczy dostosowywania się do okoliczności, w których musimy podejmować pewne decyzje, ale z punktu widzenia samego tematu gry nie wnosi nic poza szerokim uśmiechem, bo jednak jest to dosyć sympatyczny temat. Niezależnie od tego, Honeymoon jest moim zdaniem ciekawą wykreślanką, grą, w przypadku której można byłoby tylko powiedzieć szkoda, że nie ma trybu solo, bo niby można powykreślać sobie samodzielnie tunele, szukać jak największego wyniku, ale ten wynik końcowy będzie w dużej mierze uzależniony od tego, jak ułożą się wyniki rzutu kostką. Więc tryb solo wyobrażam sobie na zasadzie ustalenia, że mamy jakąś sekwencję rzutów i z tą sekwencją próbujemy wykręcić jak największy wynik, grając kilkukrotnie, idąc dokładnie tą samą sekwencją. Wtedy to faktycznie ma sens i moim zdaniem można było pokusić się o dodanie takiego wariantu, to nic nie kosztowało, tyle że zajmowałoby miejsce w instrukcji, a pozwalałoby na promowanie Honeymoon także jako gry przeznaczonej dla innego gracza, co w dzisiejszych czasach ma również niebagatelne znaczenie. Niezależnie od tego, wydaje mi się, że Honeymoon jest ciekawą wykreślanką, grą, którą zabierzemy w zasadzie wszędzie, która nic nie waży, która jednocześnie oferuje całkiem sporo frajdy, dużo decyzji do podjęcia i która cechuje się także wysoką regrywalnością. Jeśli ktoś twierdzi, że w Honeymoon zagra dwa razy i rzuci tę grę, nie wracając do niej, to wydaje mi się, że nie wie, o czym mówi, bo mimo wszystko jest to tytuł na tyle przystępny i jednocześnie dający na tyle dużo pola do kombinowania, że warto jest do niej od czasu do czasu wracać. Co za tym idzie, Honeymoon oceniam nieco wyżej od Thread Count. Jeśli miałbym wybierać między tymi dwoma grami, wybrałbym Honeymoon mimo absurdalnego tematu. To była recenzja minigry Honeymoon wydanej przez Nürnberger Spielkarten-Verlag. Dziękuję Wam serdecznie za jej obejrzenie. Zapraszam też do innych filmów na Wojennik T V. Zajrzyjcie również na mój Facebook, Instagram i na Twittera. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.